Witam Was, moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na test takiego jajeczka do czyszczenia pędzli. Pewnie już jest dużo filmików na YouTube o tym jajeczku, albo było już dawno temu dodane, bo wiem, że te jajka już są bardzo dobrze znane, ale ja takiego filmiku nie nakręcałam. Jakiś czas temu dopiero kupiłam to jajeczko, więc stwierdziłam, że nakręcę film, czy dobrze się nim czyści pędzle, czy nie. A szczerze mówiąc, moje pędzle nie były myte już dawno, dawno i <laughs> wymagają właśnie mycia i czyszczenia, więc stwierdziłam, że to jest dobra okazja, żeby nagrać taki filmik i zobaczyć, czy to faktycznie działa. Także zapraszam Was do oglądania.
Ok, także mam przygotowanych tutaj 4, 6 pędzli, 6 pędzli, których najczęściej używam i zobaczymy, jak nam pójdzie ich mycie. Ok, także nalałam tutaj płyn jakiś do mycia. Wezmę pierwszy pędzelek. Pierwszy pędzelek to przy okazji wszystkie spadły, ale zamoczę go w wodzie. Zaczynamy myć pierwszy pędzelek. Myślę, że przyłożę na tą rękę. Także pędzelek mam, płyn z wodą i myjemy. Patrzcie się, jaka <laughs> brudna robi się ta woda.
Ok, także ja już umyłam pędzle i co mogę powiedzieć na ten temat? Mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo dobrze to jajeczko myje pędzle. Moje pędzle są czyściutkie. Nawet te pędzle z Real Techniques, w ogóle zapomniałam, że one na górze są białe, bo takie już były brudne. Także widać, jakie teraz są ładne, czyste. I wzięłam jeszcze inne dodatkowe i inne pędzle. Umyłam, bo to było naprawdę bardzo przyjemne. Bardzo fajnie się myje. Także podsumowując, wzięłam jeszcze więcej pędzli i więcej jeszcze pędzli umyłam, bo naprawdę bardzo mi się spodobało to mycie tych pędzli. Jest to naprawdę bardzo przyjemne. Także takie małe jajeczko, można go kupić naprawdę za grosze, bo ja kupiłam te jajeczko na stronie internetowej Tradera i zapłaciłam naprawdę bardzo mało pieniędzy za te jajeczko. Można go kupić też na eBayu czy na innych stronach. Nie musi to być oryginalnej firmy. To jajeczko nie pochodzi z jakiejś oryginalnej firmy kosmetycznej. Także naprawdę bardzo polecam to jajeczko, myje się naprawdę super nim. Jest to mega wygodne, super ułatwienie w myciu pędzli, także jak najbardziej polecam i to jajeczko sprawdza się w 100%. Także polecam. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten filmik Wam się do czegoś przyda. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!